Jest już przeterminowany. Psychologia ci dziś powie, co upchane masz w tej głowie, ale powiedz mi tak szczerze, bo jakoś ci nie wierzę, jak cię ktoś skrytykuje, ile razy go mordujesz, w myślach, w głowie, w wyobraźni dokonujesz czarnej kaźni. Terapeuta ci dziś powie, że się w traumie kręci człowiek, w trójkącie między oprawcą, ofiarą a zbawcą. Gapią się, gapią się, śledzą mnie, śledzą mnie, po cichu knują, moje życie rujnują. Psychiatra ci powie, że to w tobie, a nie poza, a to, co odczuwasz, to zwykła psychoza. Obsesja, agresja, wszędzie społeczna presja. Człowiek cię uprzedmiotawia, złą opinię ci wystawia. I jak świat stary, nic się nie zmienia. Oko drugiego miłości wciąż nie ma. Istnienie poprzedza istotę, łapiesz tę tęsknotę, nie ma sensu danego z góry, więc możesz być ponury, być kowalem swego życia. To czysta udręka, móc obwinić kogoś, to ulga wielka. A jeszcze przytulić nadzieję, że po śmierci lepiej się dzieje. Można iść spać spokojnie, nawet po wielkiej wojnie. Człowiek jest wolną nicością, a nie jakąś z mięsem kością. Musisz być autentyczny, choć jesteś egocentryczny. Oko, oko, złowieszcze oko, pochłaniające oko, unicestwiające oko, redukujące oko. Wcale nie jest spoko. Obsesja, agresja, wszędzie społeczna presja. Człowiek cię uprzedmiotawia, złą opinię ci wystawia. I jak świat stary, nic się nie zmienia. Oko drugiego miłości wciąż nie ma. Oko, oko, wcale nie jest spoko.